Dzisiaj spotykam się z przedstawicielami różnych instytucji i służb. I te spotkania moje na granicy czy z rolnikami w kraju, kiedyś nie zdawałem sobie sprawy, ile one mogą dawać. Dziś, będąc w tym miejscu, po tej samej stronie, widzę, ile dobrych uwag ja mogę słyszeć od rolników. I ja będę chciał wprowadzić kontrolę 100% tego, co wjeżdża do Polski nawet tranzytem. I nie możemy sobie pozwolić na to, że na przykład jedzie do portu towar, okazuje się, że on jest słabej jakości i odbija się od portu, gdzieś ma być rozładowany. Ja wystąpię o to, czy dużo takich towarów było, ale jeżeli nie ma odpowiedniej ewidencji w porcie, to wtedy nie wiadomo, jaki towar się od tego portu odbija, bo może być tak, że jest to towar ukraiński, a jest ewidencjonowany później po odbiciu, po tak przysłowiowym odbiciu jako polski. No i tutaj mamy do czynienia z pewnym brakiem odpowiednich procedur, automatyzmów, pewnej szczegółowości, którą ciężko jest naprawić z dnia na dzień. Ja dziś jestem poświęcony w 100% temu wszystkiemu i mógłbym sobie w ministerstwie powołać komórkę do spraw kontroli granicy i towarów ukraińskich i zajmować się tym 24 na dobę. Chciałbym to robić w 100% czasu i mieć możliwości, jakich do tej pory tutaj według mnie też brakowało.